Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, Szanowni Państwo, Jan Franczak w otwieraniu na ekranie, czyli w programie Mówiąc Krótko. Tutaj mam przesyłkę z wydawnictwa Biały Kruk. I za chwilę się przekonamy, co to jest, a Państwu przypominam, że mogą Państwo wesprzeć działalność tego kanału polubieniami, subskrypcjami, komentarzami, udostępnianiem linków i o dwóch, czy w zasadzie jeszcze jednym sposobie powiem na końcu. A teraz otwieramy przesyłkę. I już, proszę Państwa, pokazuję Państwu, co zawiera przesyłka z wydawnictwa Biały Kruk. Staram się przyspieszać ten moment otwierania. I proszę Państwa, tada! To sobie zostawimy tutaj. I jest to najnowsza książka wydawnictwa Biały Kruk pod tytułem Złoty Cielec i fałszywi prorocy. Państwo jako narzędzie walki z Bogiem. Książka księdza Piotra Mazurkiewicza. I jak zwykle tutaj sobie zerkniemy. Pięknie ilustrowana. Proszę bardzo. Jak zwykle dużo <clears throat> kolorowych fotografii, ilustracji, czarno-białych też, tutaj zapewne z okresu stanu wojennego, tak, lata osiemdziesiąte. Proszę bardzo. I zerknijmy sobie. Hmm. O, bardzo autorowi dziękuję też za dedykację. Zerkniemy sobie teraz do opisu tej książki. Tutaj ją na chwilę odłożę. Cóż nam wydawnictwo pisze? Otóż książka księdza profesora Piotra Mazurkiewicza pod tytułem Złoty Cielec i fałszywi prorocy. Państwo jako narzędzie walki z Bogiem. To niezwykle aktualna i ważna lektura, dzieło, które nie tylko ostrzega nas o ataku prowadzonym na nasze umysły i zmysły, ale także daje nam konkretne argumenty do walki ze złem. To jest bardzo ważne. I notabene to yy, kolejna książka, myślę, podejmująca temat yy, walki z Bogiem, walki z religią. Yy, już mówiłem w otwieraniu na ekranie O książce między innymi profesora Andrzeja Nowaka. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie uda mi się zrecenzować jedną z tych książek i powiedzieć troszeczkę więcej. Czytamy dalej, co wydawca pisze o książce księdza Piotra, księdza, przepraszam, profesora Piotra Mazurkiewicza. Otóż żyjemy w czasach, w których państwo coraz brutalniej ingeruje w nasze życie duchowe i moralne. Historia uczy, znamy to z okresu P R L-u, niemieckiej okupacji, czasu zaborów czy Konfederacji Targowickiej, że takie działania prowadzą do zniewolenia, utraty wolności i niepodległości. No właśnie, jakoś tak się bardzo dziwnie składa, że atak na religię, na Boga wiąże się też, mimo że ci atakujący twierdzą, że nas wyzwalają, do zniewolenia. I tutaj czytam dalej. Dzisiaj podobne zjawiska obserwujemy w całej cywilizacji zachodniej. Niestety odrzuca się Boga, katolicyzm i fundamenty chrześcijańskiej tradycji. Osłabia rolę Kościoła, fundament rodziny, demokracja jest zakłamywana, a pod przykrywką neutralności światopoglądowej promuje się wołujący ateizm i nowy kult Złotego Cielca. Notabene, akurat teraz, kiedy nagrywam ten odcinek, chyba dzisiaj czytałem albo wczoraj, ktoś skomentował, że takie działania w zasadzie robią miejsce w Europie dla islamu. Chcemy islamskiej Europy? Hmm. I jeszcze fragment z tego opisu. O tym wszystkim pisze ksiądz profesor Piotr Mazurkiewicz, wybitny myśliciel naszych czasów, który z odwagą dowodzi w swojej książce, że państwo ateistyczne, z jakim de facto mamy dziś ponownie do czynienia, niestety ponownie, jest opresyjne wobec obywatela. Ponownie widzimy to, są zakusy na wolność słowa w tak zwanej Unii Europejskiej. Mówię tak zwanej, bo oddala się ona w tempie przyspieszonym od tego, czym była Europa i cywilizacja europejska. I fałszywym pojęciem, czytam dalej, neutralności światopoglądowej przykrywa się dominację woli politycznej nad prawem, zdrowym rozsądkiem, zwyczajem i obyczajem, czy zwykłą ludzką przyzwoitością. Z urzędu usiłuje się wpływać już nie tylko na umysły, ale nawet na zmysły obywateli. Autor pisze wprost, cytuję: Państwo dziś wciąż podejmuje liczne decyzje moralne, nadając im charakter aktów prawnych. Wystarczy wspomnieć regulacje odnośnie do kary śmierci, aborcji, in vitro, eutanazji, surogacji, związków osób jednej płci, restrykcje sanitarne ograniczające możliwość korzystania z prawa do wolności religijnej. Koniec cytatu. I to są ważne spostrzeżenia księdza profesora Mazurkiewicza. No niestety państwo przejęło, przejmuje coraz bardziej na siebie rolę Boga. Parlamenty decydują się stawiać właśnie w miejscu Boga, decydując o tym, kto ma prawo żyć, a kto nie, jak w przypadku, w przypadku przepraszam, yy, aborcji, yy, która jest w zasadzie takim eufemizmem, bo chodzi o zabijanie nienarodzonych. I jeszcze zerknijmy sobie na spis treści. Otóż mamy tutaj yy, mamy w sumie pięć części tej książki. Pierwsza część to Państwo Ziemskie i Państwo Boże, pozory neutralności. Tutaj widać w tytule nawiązanie do słynnego dzieła świętego Augustyna. Część druga to polityka jako manipulacja. Część trzecia naród jako zakładnik prywatnych emocji polityków. Część czwarta Kościół w dobie kryzysu, początek i kres i środek czasów Kościoła w Europie. Oraz część piąta Kościół w Polsce potrzebuje nieposłusznych świętych. Jak najbardziej nieposłusznych, jak sądzę, wobec państwa, bo nie wobec Pana Boga. Książka bogato ilustrowana, książka, którą już widać tutaj po spisie treści. Każda część ma jeszcze poszczególne rozdziały, a może tak dla jeszcze dla przykładu, co znajdujemy w części, w części pierwszej, czyli w Państwie Ziemskim i Państwie Bożym, pozorach neutralności. Otóż mamy od teokracji do państwa świeckiego, dopóki państwo jest wszystkim, społeczeństwo jest niczym, ateizowanie państwa i życia społecznego, neutralność pozorna, zedrę z twarzy szlachetną maskę, prywatyzacja religii, odmówić wszystkiego Żydom jako na, narodowi, państwo etycznie autorytarne, Bóg ogarnia swoją świętością całe narody i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam szanownych widzów do zwrócenia uwagi na tę publikację. Jest to publikacja zresztą też niewielka objętościowo i powiem tak, mając stos lektur do przeczytania, że się cieszę z tego, że ona jest niewielka objętościowo, bo może uda mi się ją szybko Państwu, z, z, dla Państwa zrecenzować. Wydawnictwu ogromnie dziękuję za ten egzemplarz recenzencki. Dziękując Państwu za poświęcenie czasu na obejrzenie tego otwierania na ekranie, przypominam, że mogą też Państwo wesprzeć działalność tego kanału finansowo poprzez dwa serwisy Buy Coffee dwa i Zrzutka. Linki można znaleźć pod spodem, można wpłacić naprawdę dowolną sumę. W serwisie Buy Coffee dwa można postawić wirtualną kawkę. Jest też możliwość cyklicznego wspierania tego kanału. W serwisie Zrzutka po prostu można wpłacić też dowolną sumę. Każda złotówka się liczy. Staram się uzupełniać sprzęt po to, żeby te nagrania były robione coraz bardziej profesjonalnie. I to wszystko na dzisiaj. Z Panem Bogiem.